Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Prosiliście, żeby przetestować Mazdę czujnikiem lakieru, jak została wymalowana klapa, no i ile wyjdzie tutaj w tej okolicy, gdzie było, gdzie była wgniotka. Czyli tu mamy trochę szpachli. Najpierw może popatrzmy tu na oryginał. osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Klapa była wymalowana tu do szyby. sto dziesięć, sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt. Nie, tutaj źle chwyciłem. sto dwadzieścia, dwieście dwadzieścia. No tu się już zaczyna szpachla. Tu będzie najwięcej szpachli. sześćset czterdzieści, czterysta, czterysta, no około sześciuset. Tutaj w ogóle jest takie zaokrąglenie, że nie wiem, czy czujnik dobrze chwyta pomiar. dwieście siedemdziesiąt, sto czterdzieści. No, czyli z fabrycznego osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt zrobiło się mniej więcej sto trzydzieści do stu pięćdziesięciu i tu gdzie szpachla było tam chyba, nie wiem, siedemset było, około sześciuset. osiemdziesiąt drzwi, dach, siedemdziesiąt, przedni błotnik. Teraz jestem przy klapie.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt i drugi błotnik i drzwi. No, jak widać, Mazda cała w oryginale, oprócz klapy. Dzięki, trzymajcie się.